Dobra. Dobra, ty, ty, u ciebie będzie dobrze.
Asfalt jarałem. Jak ja na czwórce jarałem.
Dobra, będzie zajebiście. Będzie dobrze.
Ale no zajebiście dobrze, kurwa.
No. Ale jebie.
Twenty-seven parts beat.
Dobrze.
Max, dzięki, Kuba. Dzięki. Dzięki, Max.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia.
Dzięki.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia.
Cześć, dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Zdrowia, szczęścia.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
Idziemy dalej.
Nie mam opony.
Ej, dziurę wywęgliłeś, zobacz. O kurwa. Będą lepiej.
Ja już opony nie mam. Dobra, dzięki.
Zamrożona też dobrze smakuje.
Nie, pala, pala, pala.
Dobrze.
A mi ona zgasła chyba sama, bo się gazu. Ona nie, się nie zatarła.
A mi sama nie zgasła. Ile masz opony? Nie mam w ogóle.
Ile masz opony? Nie mam.
Pato!
No połowy nie ma.
Ja bym potrąbił, ale nie mam. Ona pali?
Kurde, ile aut tam jest. Co, Dick, sądzisz o tym, co się stało przed chwilą?
To się stało, że opony nie mam.
Stary, to się wyklepie. Na je, na, na, wypijesz flachę i zapomnisz.
Nie. Będę miał w końcu wenę, żeby nową kupić. Będę miał wenę, żeby nową kupić w końcu. Ej, Ja od trzech miesięcy
Co, Maksiu, sądzisz?
Ale moja się do...
nową oponę kupuję, kupię starą.
Moja się...
Co o tym sądzisz?
Jest git.
Jest jeszcze?
Jest git.
Jeszcze jest.
Jeszcze przejeżdżę długo.
Co o tym sądzisz wszystkim?
Było zajebiście.
Dick, ja tyle dostałem razy od ciebie oponami. Pa, chłopie. Tak mnie grzało po szyi ta twoja opona.
Pana Maxa z tyłu.
Nie, ale
Ale obróć się ty! Ty się obróć. No obróć się!
<laughs> Na plecach trochę. O, ja dostawałem tak po szyi twoją oponą, jak przechodziłem.
A tu jak wygląda?
Co, dobrze jest, stary, tylko trochę.
matka mnie zabije.
Przepaliłem ją tą. Ty, jeszcze chyba tam jest, czy nie? Tam chyba też ma rozebrane.
No, jest, jest.
Ale kurwa, ciągle. Same trzy dziury, nie? Byłoby dwa i pół litra.
Ale on dużo, nie?
Chuj.
Ty! Jednak dzisiaj też oponę zamawiam chyba. <laughs> Ja nie mogę.
Co, Kuba, o tym sądzisz? Bo wszystkich pytam.
E, fajnie. E, szkoda, że żubrówka, ale i tak fajnie.
Ty! Ty! Póki opony mamy, jedziemy jeszcze tam!
Wygląda jak Madonna. Nie.
Dobrze jest.
Chłopie, tak Seicento jest! Kurwa, co jest?
Wszystko dobrze.
Kevin Myslikiem się znalazło, nie?
Ale Seicento zna...
No.
Ono się chyba przypadkiem tu znalazło.
Chłopie, ważne, że jest.
O, Seicento.
A jeszcze samochody jadą, nie? Fajnie ludzi.
Ale to już pewnie połowa to nie jest od tego.
Ej, Dick, ale ty to chyba najlepszy.
Auto jedzie! Co się stało?
Biegu nie biłem,
Ej, u mnie chyba hamulce.
Ej, auto!
Dobra, już są te kurwa nitki.
Tak?
No. Ale kurwa, strzela jakby kurwa wiesz, ją byś podpalił i zgasił kurwa.
O, dostała. Pizdę.
A ją, masz, gdzie masz wodę? Podaję to kurwa po tym.